Siemanko wszystkim, na dzisiejszym nagraniu pokażę Wam, jak zapłacić za dokument NIE. Jest to dokument potrzebny każdemu, kto chce pracować w Hiszpanii. Jeśli to oglądasz, to prawdopodobnie masz już ten dokument, masz już potencjalnego pracodawcę i musisz tylko za to zapłacić i jechać do Sagunto, małego miasteczka w Hiszpanii, gdzie na komisariacie wydadzą Ci to. No, a żeby Wam pomóc, wstawiam ten tutorial i właśnie mam nadzieję, że Wam pomogę, zaoszczędzicie trochę czasu pewnie dzięki temu, bo wiem od znajomych, że oni wystawiali ten, jakby, że oni próbowali zrobić ten dokument, zapłacić za to w bankomacie, ale właśnie się męczyli z tym, a że mi się udało zrobić to szybko, to wstawiam ten tutorial. Mam nadzieję, że się przyda, mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli tak, to fajnie, fajnie. No i co? Będę wstawiał więcej takich tipów. Będę wstawiał też więcej właśnie podróży w Hiszpanii. Jeśli będziecie chcieli, jeśli mieli ochotę, to zapraszam na mój kanał. I co? I żeby nie przedłużać, lecimy do tutorialu.